Co zrobić, kiedy ci się nie chce? To tytuł tego filmu, o ile tak go nazwałem. I jednocześnie pytanie, na które ty chciałbyś albo chciałabyś poznać odpowiedź. I pewnie oczekujesz, że w tym momencie ja ci podam idealną odpowiedź, co robić, kiedy ci się nie chce, ale prawda jest taka, że to jest pytanie, które sam sobie zadałem i na które sam poszukuję odpowiedzi. No bo wiecie, jak to jest jesienią, szczególnie kiedy łapie chandra. Szaro, jesień, liście spadają, wcześniej się robi ciemno i psycha siada. Wasze oczekiwania budowane na tym, co widzicie w internecie, na Instagramie, Facebooku, TikToku, wszystko wygląda pięknie, tak? Z jednej strony celebryci, influencerzy, ludzie sukcesu, którzy wam pokazują, że ej, przecież to wszystko jest możliwe, przecież to wszystko jest na wyciągnięcie ręki. A z drugiej strony fake coache, motywatorzy, którzy nie mają złych dni, nie mają złych momentów i są po prostu zajebiści. I jak w tym wszystkim znaleźć złoty środek i nie oszaleć? Drodzy Państwo, ja jestem przede wszystkim facetem, poza tym, że też człowiekiem, ale ja nie lubię komplikować sobie życia. Dlatego postanowiłem, że w tym vlogu będę się trzymał trzech założeń, które pozytywnie wpłyną na moją motywację. Zacznij wcześniej. Nie ma nic gorszego niż przespać wszystkie budziki i potem gonić dzień. Zrób coś produktywnego oczywiście. Pójść na siłkę, pójść pobiegać. Odhacz to zadanie dla szefa, niech się w końcu odpierdoli. Wejdź dobrze w dzień. Stwórz sobie listę zadań. Co zrobić, kiedy ci się nie chce? Oh. No i właśnie to jest pytanie, na które postaramy się znaleźć odpowiedzi w tym vlogu i wyciągnąć jakieś wnioski na przyszłość. No, ja na pewno postaram się to zrobić, no bo wiecie, mi się musi chcieć. A to dlatego, że zostało mi... Jeśli istniałby jakiś kodeks nic nie chcenia, to dzisiaj byłby idealny dzień wpisujący się w zasadę tego kodeksu, kiedy właśnie możecie w pełni świadomie i bez żadnych wyrzutów sumienia po prostu nic nie chcieć, nic nie robić. Jest szaro, pada deszcz, liści już prawie w ogóle nie ma na drzewach. Jest godzina 9:13, wstałem zdecydowanie po 8, także pierwsza <laughs> rzecz już nie została odhaczona, ale w jakiś sposób jeszcze zdobędę ten dzień. Oj tak.
Ja pierdolę.
I płyniesz hop, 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 hop. Tak, tylko nie chcemy robić delfinka, tylko tutaj staramy się ten grzbiet zachować.
Kurde, ale muszę powiedzieć, że nauka pływania to jest naprawdę humbling experience. Tak jak wydaje mi się, że mam dosyć niezłą świadomość ciała, też powiedzmy z siłowni i gdzieś tam z tych moich przebojów kulturystycznych. Tak kurde, świadomość ciała w wodzie to jest coś zupełnie innego, naprawdę. Kurde, ale już wydaje mi się, że nawet po tych 3-4 lekcjach widzę progres. Mam nadzieję, że do następnego sezonu będę śmigał jak Arielka. Jak Ariel! Ogólnie w grudniu jadę na 3-tygodniowe wakacje w końcu i nie mogę się doczekać, ale postanowiłem sobie, że do grudnia, mamy jeszcze 4 tygodnie, będę miał elegancką formę. Troszeczkę zrzucę, dotnę, bo przybrało mi się przez ostatnie 2 miesiące z 2 kilo. Powiem wam tak, to nie jest to, że ja jestem słaby, że siada mi psycha, że mam ochotę zjeść coś słodkiego. Ja po prostu lubię wyzwania, tak? Nie doceniasz tego, co przychodzi ci prosto. Czasem warto naprawdę poprzeczkę zawiesić sobie mega wysoko. Dlatego mam jeszcze drugiego pączka. <laughs> To naprawdę nie jest moja wina, bo po prostu Lidl ma zbyt dobre te wypieki. No, gdyby nie mieli dobrych wypieków, to bym ich nie kupował, tak? Prosta logika z mojej perspektywy. Minął cały dzień, jest godzina 21. Czy spędziłem ten dzień produktywnie? Nie powiedziałbym. Czy zrobiłem wszystko, co rzeczywiście musiałem dzisiaj zrobić? Tak. Czy odhaczyłem wszystkie punkty z checklisty dziennej? Absolutnie nie. Zosia! Przestań. Ale jutro też jest dzień, proszę Państwa, więc jutro będzie na pewno lepiej. Także co? Do jutra. Witam, proszę Państwa. Godzina 8:48. Moglibyście powiedzieć, o, obudziłeś się po 8, ale obudziłem się pierwotnie 7:30 z zamiarem pójścia na bieganie, ale nie poszedłem pobiegać, bo świadomie podjąłem decyzję, że kurczę, przyda mi się jeszcze ta godzina snu. Po prostu. A pójdę pobiegać po godzinie 12. A teraz spacer z psami i jedziemy na evencik, który jest o 10, czyli mamy troszkę ponad godzinę. No. Lista zrobiona. Odhaczone. Jedziemy.
Odbierać będą medale. Adidas postawił na nowoczesny krój i technologię, którą wspiera sportowców w każdych warunkach.
Dzień dobry, proszę Państwa, przejmujemy tego vloga. Jesteśmy dzisiaj tutaj na Adidasie.
Warszawka, proszę Państwa, nawet jeżeli ktoś nie jest z Warszawy, to i tak przyjeżdża do Warszawy, żeby przejść się na wybiegu Adidasa.
Marki Adidas, nie mów Adidasa, nie odmieniaj.
A marki Adidas, ej właśnie! Właśnie, tak, ja teraz zepsułem, ale w ogóle ten dziennikarz, który prowadził, prezes związku też odmieniał i te...
No. Czy my możemy ich ukarać? Dobrze.
Znaczy ja może nie mam kompetencji, ale ty masz.
Dobra, słuchajcie, ja mam 1,86 m, stań przy mnie. Ile ma Tyszka? I teraz dowiecie się tego w następnym materiale. Osoba, która poprawnie zgadnie ten wzrost. Ukradniemy jedną rzecz z kolekcji Adidas i damy jej, dobra?
Ale to jest dobre. <laughs> Ale ty jesteś w stanie coś ukraść?
Dobra. Tak, no tak, bo ja tam zaraz idę na ten, ja idę tak dla siebie już w ogóle kradnę.
Okej.
Może także jedną rzecz damy. Będzie to rozmiaru L.
Dobra.
Mam nadzieję, że będzie na was pasować.
I musicie, okej, czyli musisz zgadnąć mój wzrost.
Tak, tak. Zgadujemy wzrost Tyszki i będziemy wiedzieli, nie?
Pierwsza osoba w komentarzu. Ty masz 1,80 m ile?
6.
6.
Ale zawsze mówię, że mam 1,85 m, bo mi ludzie nie wierzą.
No i dobra.
A jak ty byś trzymał, to w ogóle się wydajesz gigantem.
To był, proszę Państwa, największy polski podróżnik, pan Patecki.
Trzymajcie się. Dobra, mamy ten ciuch. Polska. Trochę w ogóle przepocony przeze mnie, także...
O ja, no to jest bezcenne, stary.
Oj. Ej, ale szczerze tak chciałem zażartować, że niby trochę przepocony, ale rzeczywiście trochę przepocony. Tylko polscy sportowcy w tym mogą być. To dla was.
Mam, proszę Państwa. Czyli co, wzrost musicie zgadnąć i piszcie teraz raz, dwa, trzy. Jak nie napiszecie teraz komentarze, to nie macie szans, żeby zdobyć przepocony element odzieży przez tego pana.
Oh yeah.
O, dzisiaj taki dzień, proszę Państwa, że się wydaje, że ja jestem naprawdę <laughs> zapracowanym człowiekiem, ale nie no. Dzisiaj akurat jest bardzo intensywny dzień. Także teraz ja na spotkanie, na które was nie zabieram i o którym wam nie będę nic mówił, bo nie chcę. <laughs> Ale spokojnie, to żadna, znaczy trochę prywata, ale to wiecie, żadne romanse, żadne romanse. Myślę, że to potrwa tak z godzinę, także zakładam, że widzimy się za jakieś półtorej godzinki. No, a ja sobie zaraz zjem śniadanko. Do zobaczonka, pozdro! No i fajnie, mega dobre spotkanie. Godzina 16:15 to już jest ten moment w Polsce, kiedy się ściemnia. Spotkałem się z siostrą. Dostałem ziarenka do kawy, żeby je mielić. O, bo ja, proszę Państwa, wiecie, nie piję byle czego. Dobra, kurde, muszę coś zjeść, bo nie wytrzymam. Dzisiaj był, kurde, bardzo dobry dzień, szczerze. Chciało mi się, piękne słońce, zrobiłem dużo, ale nie wszystko, bo jeszcze muszę coś ponagrywać, jeszcze muszę pójść na siłownię, jeszcze muszę poplanować parę rzeczy, ale to był dobry dzień. Naprawdę, dużo lepszy niż wczoraj. Dzisiaj naprawdę mi się chciało. I oby tak było do końca tygodnia. A, sorry, jeszcze chwilka. Przypominam, jeżeli zgadniecie w komentarzu, ile mam wzrostu, ta pocona po Kubie Pateckim, to będzie termika z nowej kolekcji Adidas. Idzie do Was. Do jutra.
Dzień został dobrze zaczęty, ale czuję się tak bez formy ostatnio. Mam jeszcze ten maraton do przebiegnięcia za 3,5 tygodnia i się czuję tak bez formy, nie wiem. O Jezu. I nie będę ukrywał, że samo poczucie treningowe tego poranka troszeczkę mi zepsuło nastrój. Takie dni też będą i bym powiedział, że dużo częściej niż te dobre dni. Dzisiaj do zrobienia na pewno tak, zjadam śniadanie, nagrywam jeden materiał, biorę rower, zabieram go do serwisu, jadę się spotkać na kminki kontentowe, potem jadę na basen i jak wrócę z basenu, czas dla siebie i też coś warto byłoby ponagrywać. I taki dzień się szykuje, znowu aktywnie, także spoko.
Tylko bezprzewodowo.
Tak.
Kurde, on ma tu fajne uchwyty. Dobra, coś wymyślimy, no.
To raz, dwa, ten blat pełny, też o tym gadaliśmy. Ja pierdzielę, dzisiaj treningowo mam wrażenie, że najgorszy dzień od kiedy pamiętam. Nigdy nie miałem tak złego treningowo dnia, w sensie, że tak źle się czułem. Nigdy. Szczerze trochę mi psycha zrobiła przysiad, no nie? Strasznie triggeruje mnie i potrafi mi podciąć skrzydła, jak się źle czuję w trakcie treningu. I dzisiaj tak było i dzisiaj oba treningi były cięższe dla mnie niż powinny były być. <laughs> To jest taki zjazd motywacji od razu, kurde, od razu. Ciężko. <laughs> 8 razy kilometr w tempie, które nie powinno było mnie tak zmęczyć, ale zmęczyło. Tętno znowu nie takie, <laughs> jakiego bym oczekiwał. No co mogę powiedzieć? Jestem pod formą, zdecydowanie jestem pod formą, ale wiecie co? Biorę to w ciemno. Wiecie, 2 lata temu chciałbym tak biegać, 2 lata temu marzyłbym tylko o tym, żeby być w stanie zrobić takie 8 interwałów długich. Więc wiecie, wszystko jest kwestią perspektywy, drodzy Państwo, a już szczególnie kiedy mówimy właśnie o motywacji. Więc to był dobry dzień, to był zajebisty dzień. Jeszcze tylko piąteczek i weekend. O! Dzwonię do kuriera, <laughs> żeby zapytać go o przesyłkę, bo ogólnie akurat jak ma przyjechać, to mnie nie będzie. I on tak dopytuje się, o jaki adres. Ja mówię, no taki i taki. A, pan Tyszka. I zaczyna tak się podśmiewać. W sensie tak jakby mnie skojarzył. Nie wiem, taka z pizdy historia, <laughs> jeśli mam być szczery. Ale dla mnie to był fajny moment. No, może tego potrzebowałem na dzisiaj. Idę o siebie zadbać, pa pa.
Siema, to znowu ja, chciałem tylko coś na szybko dodać. Ogólnie ten vlog kończy się w momencie, w którym zaczyna się następny, także hej, sukces, następny vlog na pewno będzie, ale nie podzieliłem się z wami takimi finalnymi wnioskami a propos tego, co mi osobiście daje najwięcej motywacji. Bo wiecie, wstawanie rano, robienie sobie listy zadań, bycie pożytecznym już jako pierwsza rzecz tego danego dnia, to są wszystko wypadkowe tego, o czym zaraz powiem. A są dwie rzeczy, które najbardziej działają na moją motywację. Dwie rzeczy. Pierwsza, cel. Przede wszystkim muszę mieć jakiś cel. Drugi element, presja czasu. Cel i presja czasu. Na przykład maraton. Mam za niecałe 3 tygodnie maraton. Jest cel, jest presja czasu. Więc muszę I to może być cokolwiek, proszę Państwa, także narzucajcie sobie cele, narzucajcie sobie presję czasu, ale oczywiście z głową, żeby nie zwariować, bo w momentach, w których wy zmuszacie się do wyrzeczeń i wychodzicie ze swojej strefy komfortu, to są momenty, w których dzieje się coś naprawdę zajebistego i w którym wy jako człowiek poruszacie się do przodu. No. <laughs> I to tyle. Do następnego vloga. Zostaw suba, zaobserwuj mnie na Stravie. I tyle. Elo.